Cześć! To co, jak jest z Tobą? Subskrybujesz mnie już na YouTubie, czy jeszcze niekoniecznie? Jeśli nie, to koniecznie nadrabiaj zaległości, bo chciałabym, żebyśmy się zabrali za nasz wspólny trening. A pamiętaj, że seria Pole Dance Step by Step ma tylko sens wtedy, kiedy trenujesz razem ze mną, doskonalisz swoje umiejętności, dowiadujesz się nowych rzeczy i wtedy też, kiedy komentujesz, jesteś aktywny, zostawiasz łapkę w górę, dlatego że ja wiem, że warto tworzyć te filmy. Naprawdę warto. Dobra, daję Wam szansę tym, którzy jeszcze nie subskrybują, żeby nadrobić zaległości, a tym, którzy subskrybują, dziękuję, że jesteście razem ze mną, to bardzo dużo dla mnie znaczy i zabieramy się już za nasz wspólny trening. Dzisiaj wykonamy sobie troszkę trudniejszy spin niż dotychczas, mianowicie polecimy sobie krzesełeczko, zarówno na prawą, jak i na lewą stronę. Co będziemy dzisiaj robić? Będziemy sobie wykonywać hop, ten oto spin. Zmienia nam się w tym spinie nieco położenie naszego ciała względem rurki. Do tej pory wszystkie spiny leciałyśmy bądź lecieliśmy sobie w ten sposób, że dokręcaliśmy kolce biodrowe do rury, no i stop. I lecimy, lecimy, lecimy. Coś tam się działo z nogami na różne opcje i różne sposoby. Tym razem będę chciała utrzymać w spinie pozycję, która jest bokiem do rurki. Jeśli chodzi o górną rękę, to tutaj nic się nie zmienia. Ona jest dalej wysoko. Ona mnie dalej bardzo mocno, albo nawet mocniej niż do tej pory, próbuje wyciągnąć do góry. Jeśli dalej z tym wyciągnięciem masz jakiś problem, zaproponuję Ci teraz takie proste ćwiczenie, dobra? Zrobimy sobie je akurat na lewą stronę. Oczywiście pamiętaj, żeby przenieść je na prawą też. Idę sobie do takiej klęcznej pozycji. Ustawiam się blisko rurki, wyciągam górną rękę wysoko i teraz ściągam bark na tyle mocno, żebym czuła, że moje nogi, zwłaszcza ta zewnętrzna, chcą się unieść do góry. To nie unoszę nogę i jestem, tylko mocno ściągam łopatkę w dół i próbuję się wyciągnąć do góry, ok? Dodatkowo jeszcze możemy sobie Dołożyć dolną rękę w to miejsce docelowo, gdzie ona się znajdzie, czyli na wysokość naszej talii, nawet ciut niżej w linię kolca biodrowego. I teraz ta mocno odpycha nas od rurki, a górna mocno wyciąga do góry. Hop! I próbuję sobie zrobić to na tyle mocno, żeby moje kolana chciały oderwać się od podłogi. Tutaj trzeba wczuć się w ten ruch mięśniowy, żeby poczuć to, co dzieje się z ciałem. Dobra, ustawienie rąk mamy, co zatem z nogami? Zabieramy sobie zamach, normalnie tak jak do tej pory i w pewnym momencie, kiedy już osiągniemy tą pozycję bokiem do rurki, podginamy nogę w kolanie. Czyli mamy zamach i nie kieruję go do rury, nie dokręcam biodra do rurki, zostaję obok, zostaję bokiem. I do tej zgiętej nogi w kolanie będę sobie podrywać drugą nogę. Daj znać w komentarzu, czy to jest do tej pory logiczne i czy ogarniasz sytuację i wiesz, o co chodzi. Ok, próbujemy. Wysoko górna, mocno się na niej wyciągam, dolną razem z zamachem na linię mojej talii, nawet ciut niżej, bo ona naprawdę mocno będzie musiała przypracować. Zamach i zostawiam nogę, ok? Możemy sobie zrobić taki próbny mach. Zamach i zostawiam tą nogę, przeskakując na dolnej. Zamach i hop. Jeśli to poczujesz, co tam się dzieje, to możemy sobie pójść dalej. Ja wiem, że to ćwiczenie wygląda specyficznie, to jest dobre słowo, wygląda naprawdę specyficznie, ale absolutnie się tym nie przejmuj. Jeśli coś działa, no to dlaczego tego nie zrobić? Ok, wracamy na prawą i teraz będę mieć sobie ten zamach, zostawiam nogę zgiętą i tą, na której stałam, doginam do nogi zgiętej, czyli wewnętrzną do zewnętrznej. Takim może półboczkiem mam hop, zamach, dokładam drugą, zamach, hop, dokładam drugą i analogicznie tak samo na drugą stronę. Mocno pracuję dolną ręką, naprawdę, bo jeśli Ty zaczniesz mi podginać łokieć, Twoje biodro zacznie się przysuwać do rurki. Nie próbuj się też dokręcić do rury, to nie są strażaki, to jest krzesełeczko, więc trochę inne ustawienie ciała, no bo jesteśmy bokiem do rurki, a nie twarzą. Ok, z lewej strony zamach, jedna, druga, hop. Pamiętaj, żeby mocno wyciągać się na barku i odpychać dolną ręką. Kolana, jeśli już lecimy, są razem, stopy razem i jest to pozycja zdecydowanie taka, jakbym siedziała na krześle, nawet taka troszkę bardziej gimnastyczna Ta pozycja się pojawia w skokach do wody między innymi. Uciekła mi jej nazwa. Kuczna. To jest pozycja kuczna, kiedy robimy z siebie taką kuleczkę. I tu też w tym krzesełku jest trochę tak, że ja mocno przyciągam kolana do klatki, ok? Mocno odpycham się ręką, a moje biodro zostaje nieco z tyłu. I tutaj mocno przytulam się. Wyciągam na górnej i przytulam. Jakby nie zostaję z biodrem wypchniętym do przodu, bo będzie Was korcić, żeby to biodro wypadło. Dobra? Zobaczcie sobie jeszcze raz tą kulkową pozycję. Hop! Ja to biodro zostawiam po takim lekkim skosie do tyłu. A propos wypadania biodra. To, gdzie w krzesełku będzie dolna ręka, jest niezwykle ważne, dlatego że jeśli Ty przełożysz mi ją wysoko, to może się okazać, że lecąc, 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 nagle zacznie Ci uciekać biodro do przodu. Jeśli masz z tym problem, to prawdopodobnie po pierwsze wisisz bardzo mocno na górnej ręce, dolną dokładasz wysoko, nie ma napięcia w ciele, więc to biodro jakby siłą pędu próbuje nam uciec do przodu. Żeby nie trzeba było go gonić, <laughs> łapać i tak dalej, wystarczy, że ściągniesz górną rękę niżej i mocno wyciągniesz się. Ściągniesz oczywiście dolną, a wyciągniesz się na górnej, dobra? Więc tego nie robimy, to jest złe. Hop, no bo okazuje się, że ciężko w ogóle zapanować nad sytuacją, więc ładnie ściągnięty bark, napięty brzuch, lecę, jedna, druga, hop i wstajemy sobie do góry. I oczywiście tak samo zarówno na prawą, jak i na lewą stronę krzesełko, tak jak wszystkie spiny do tej pory, albo możemy sobie wykonać z kroku, czyli mam krok, zamach i lecę, albo z trzech kroków. Raz, dwa, trzy, zamach i lecę, ok? No albo z miejsca, jak najbardziej, w zależności od tego, jak Ty czujesz się na siłach i która z tych opcji jest dla Ciebie komfortowa. Co nie zmienia faktu, że oczywiście powinnaś bądź powinieneś cały czas się doskonalić, czyli jeśli potrafię zrobić z miejsca, spróbować zrobić z najścia. Jeśli potrafię z najścia, zrobić sobie na te trzy kroki. No, więc widzę, że dużo wyzwań przed Tobą. Trzy opcje. Z miejsca, z najścia, z trzech kroków na prawą i na lewą stronę do przećwiczenia. Do tematu krzesełka kilka kolejnych następnych treningów na pewno wrócimy, bo tak samo jak strażaki, to jest taki spin, który w bardzo łatwy sposób możemy połączyć z innymi trikami na rurce i wygląda to mega ładnie. Także zapraszam Cię na kolejny trening. Jeśli nie chcesz go przegapić, to tam jest taki dzwoneczek i czerwony guziczek. Naciskamy, subskrybujemy, zostawiamy lajki, tak żebym wiedziała, że jesteście, że to, co robię, ma sens, a Wy pozwalacie sobie treningowo na więcej. Trzymaj się, trenuj, na razie.